Witam. Zaprezentuję sposób nastaw w programowalnym dzielniku częstotliwości Lorda Vortemorta. Układ posiada kilka możliwości nastaw. Pierwsza to jest współczynnik podziału. Druga to jest długość trwania impulsu wyjściowego. Trzecia. Wyłączenie diod komunikacyjnych podczas zwykłej pracy układu. Teraz tak, aby nastawić współczynnik podziału, musimy wyłączyć zasilanie w układzie. Co teraz zrobię. Cyk. Wcisnąć przycisk, załączyć zasilanie. Zaświeciły się dwie diodki. Znaczy układ jest w trybie konfiguracji mogę teraz puścić przycisk i mam krótki terwał czasu do kliknięcia. Każde kliknięcie jest przedstawiane mrygnięciem diody. Odpowiednia ilość kliknięć załączy odpowiedni skurcznik podziału. Teraz żeśmy widzieli układ zaprezentował trzy kliknięcia, bo trzy razy kliknąłem i wyszedł z tego trybu. Jakbyśmy teraz zapodawali układowi impulsy wejściowe, co, co robią, to widzimy diody komunikacyjne ładnie urgają, sygnalizując z pracy układu, wiadomo, że to moje dotykanie nie je jest jednoznaczne z jednym impulsem. Wynika to z charakterystyki pracy nie będę o tym opowiadał spróbujemy teraz wyłączyć te diody, żeby nie mrygały w tym celu krótko kliknę strykamy dalej niby nic się nie dzieje znowu kliknę diodki brygają mówiłem jeszcze, że jest możliwe Nastawienie długości sygnału wyjściowego generowanego przez układ po zliczeniu odpowiedniej porcji impulsów, jak to nastawić? W tym celu muszę dłużej przytrzymać przycisk. Zaświeciły się diotki komunikacyjne. Puszczam. No, już jeden impuls został zliczony. Jeszcze raz po... za długo trzeba. Raz, dwa, trzy, cztery.